Księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju. Tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem, i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Oto Słowo Boże.
Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię, wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży wezbrał wodami, przygotowałeś im zboże. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. I tak uprawiłeś ziemię, nawodniłeś jej bruzdy, wyrównałeś jej skiby. Spulchniłeś ją deszczami i pobłogosławiłeś plonom. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. Rok uwieńczyłeś swoimi dobrami, tam gdzie przejdziesz, wzbudzasz urodzaje. Stepo, stepowe pastwiska są pełne rosy, a wzgórza przepasane wesele. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony. Łąki się stroją trzodami, doliny okrywają się zbożem. Razem śpiewają i wznoszą okrzyki radości. Na żyznej ziemi ziarno wyda plony.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić, bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności, nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je podał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary Ducha, i my również całą istotą swą wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja. Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy, tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, i cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły je i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znów padły między ciernie, a ciernie wydziobały i zagłuszyły je.
Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedne stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.